W taką noc do drzew. Nie mną gdzieś mój król się podział. Chyba jest niezadowolony. Królu! Widać chyba ta noc mu... A, co żeś taki markotny? Żeś był niezadowolony? Zawiedziony? Powiedz proszę, a może nie przypadłam ci do gustu?
Przypadłaś aż nadto i dlatego mnie tak to gnębi. Jak ty, księżniczka, jak mogłaś? Do tego z nieznajomym, do tego zwykłym pokojowcem.
Zwykłym pokojowcem? Jaśnie pan raczy żartować.
To ty wiesz, kim jestem?
I wiedziałam od samego początku, mój przyszły, mam nadzieję, małżonku. Ale jeszcze
Nie pojmuję. Wszakże intryga była utrzymana w ścisłej tajemnicy, do której dopuściłem jedynie swego zausznika. O zdrajca! Każę mu uciąć głowę.
za to, <laughs> że miał dość oleju zaskarbić sobie łaski przyszłej królowej? Fe, mój panie, nigdy do tego nie dopuszczę.